Pokój dobro. Tak siedzę sobie i myślę, czy życie jest sprawiedliwe? No, nie jest chyba. No, innymi słowy mówiąc, czy wszyscy dostajemy od Pana Boga to samo? Czy Pan Bóg daje każdemu równo? No nie. A czy jest to niesprawiedliwe? Hmm, no nie. No same nie dzisiaj, po prostu trzy nie. Yy, I do takiego zastanawiania się, czy życie jest sprawiedliwe, skłoniła mnie oczywiście Liturgia Słowa, czyli yy, zarówno pierwsze czytanie, jak i Ewangelia mówią nam o cudzoziemcu, o kimś, kto jest spoza yy, narodu wybranego, czyli tego narodu, który mm, ma prawo się spodziewać, że Pan Bóg będzie szczególnie mu błogosławił, że Pan Bóg będzie szczególnie blisko tego narodu. I tak, w pierwszym czytaniu król Salomon, który wybudował nową świątynię, piękną i cudowną, modli się. To jest pierwsze czytanie, to jest ten piękny fragment modlitwy króla Salomona, w której trochę wcześniej słyszymy słowa, w których są, jest taki pewien lęk, pewna obawa, która nie wypływa z braku wiary, ale raczej z doświadczenia własnej małości, potęgi Pana Boga. Czy rzeczywiście Bóg zamieszka na ziemi? Czy rzeczywiście ta świątynia może być Jego domem? Skoro całe niebo nie może pomieścić Boga, to jakże ten dom skromny, chociaż no, taki skromny nie był w, z punktu widzenia budownictwa, powiedzmy, ale czy, czy on może rzeczywiście pomieścić Pana Boga? I dalej Salomon modli się o to, aby ci wszyscy, którzy będą modlili się w tej świątyni, zostali wysłuchani, aby zostały ich grzechy przebaczone. I dalej, co właśnie mamy w pierwszym czytaniu, modli się o, o to, aby także i cudzoziemiec znalazł łaskę w oczach Pana Boga, kiedy przyjdzie tutaj do tej świątyni w Jerozolimie właśnie. I spotykamy w Ewangelii natomiast cudzoziemca, który uznaje się za niegodnego, aby przyjąć Pana Jezusa pod swój dach. To jest rzymski żołnierz, setnik. I zaskakujące jest to, że kiedy rozmawia z Panem Jezusem, nawet nie osobiście, bo nie czuje się godny, aby, aby spotykać się z Jezusem, ale przedstawiając swój sposób życia, swoje myślenie, Jezus jest, no tak po ludzku mówiąc, tym zaskoczony, oczarowany i mówi: słuchajcie, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Tak wielkiej wiary, jaką ma ten człowiek, y, poganin, to znaczy y, cudzoziemiec, nie y, pochodzący z ludu Izraela, czyli nie będący z ludu wybranego. I pokazuje nam to, myślę, że dwie bardzo ważne rzeczy. Mianowicie to, że nie ma czegoś takiego jak, jak pozycja stracona, bo y, no, czasami patrzymy sobie, że no jestem na straconej pozycji, jest to sytuacja bez wyjścia, już nic nie da się poradzić, nic nie da, nie da się zrobić, już od razu na samym początku y, jestem w gorszej sytuacji i nie jestem w stanie zdobyć tego, co, y, gdzie mogą dotrzeć inni. I tak po ludzku może być rzeczywiście, to różny start mamy, na przykład y, życiowy, ktoś pochodzi z bardzo bogatej rodziny, ma kupę forsy, y, znajomości, niezłe plecy, y, to jest kwestia powiedzmy studiów, potem znalezienia pracy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast u Pana Boga nie ma czegoś takiego jak, jak pozycja stracona, spalona, jak y, coś bez wyjścia, już nie da się y, nic zrobić. Tak nie ma. Ponieważ Pan Bóg doskonale zna nasze, naszą sytuację, doskonale wie, jakie są nasze ograniczenia, jakie są możliwości. I drugie czytanie podpowiada nam to, że mamy się trzymać Ewangelii, a nie ludzkiego myślenia. Nie jakiś tam bajek, jakiegoś hokus pokus, tylko konkretnie słowa, które daje Jezus. I tenże list do Galatów, jeśli wziąć go w całości, to ukazuje mocno to, że zbawienie i usprawiedliwienie polega na, czy bierze się z wiary, płynie z wiary, a nie z wypełniania prawa za pomocą uczynków. Tu nie chcę wchodzić w te relacje wiara, uczynki i usprawiedliwienie płynące z tego, to temat na inną okazję, ale krótko mówiąc, wiara jest przylgnięciem do Jezusa, czyli przyjęciem prawdy o Nim, że ma moc, aby mnie zbawić i z tego wypływają wszystkie inne uczynki, z tego wypływają moje decyzje, moje działania. Nie może być odwrotnie, bo tak było, odwrotnie było u faryzeuszów, którzy chwycili się mocno prawa, nie chcieli zmienić swojego życia, nie chcieli przyjąć tego, co mówi Jezus, ale chcieli po swojemu być no, piękni, wspaniali przed Panem Bogiem i zasłużyć sobie przez dobre zachowanie na zbawienie. Ale nie jest to możliwe z prostego względu. Zbawienie jest poza naszym zasięgiem. Nie jesteśmy w stanie go zdobyć w żaden sposób. Kupić sobie, ukraść, załatwić. Nie jesteśmy w stanie, bo jest ono zbyt no, wielkie, zbyt cenne. Dopiero krew Jezusa wysłużyła nam tę łaskę i my przez wiarę przyjmując to, możemy rzeczywiście być zbawieni, a potem z tego, z naszej wiary, z przylgnięcia do Jezusa, z bycia oczarowanym Jezusem, wynikają nasze uczynki, nasze decyzje i nasze pragnienie zachowywania Jego woli, pójścia całkowitego, całkowite pójście za Nim. To, to wynika z naszej wiary, czyli ze spotkania z żywym, działającym, kochającym Panem Jezusem. I to o tym nam mówi list do, do Galatów. No i przypomina nam, że nie jesteśmy na straconej pozycji. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg nie będzie nas oceniał, kto więcej zrobił. No bo ja mogę mieć większe możliwości w sensie zdolności, jakieś doświadczenie, pieniądze, znajomości i mogę robić rzeczywiście wielkie rzeczy, wspaniałe rzeczy, takie, że wszyscy podziwiają, a ktoś ma gorszy start, nie ma tego wszystkiego i ciuła tam jakieś drobne uczynki, jakieś tam malutkie. No to kogo Pan Bóg lepiej oceni? Na pewno nie tego, który w oczach ludzi jest lepszy, jest godny bardziej yy, chwały. Bo Pan Bóg patrzy na serce, patrzy na to, co kto może zrobić yy, i to ocenia. Tu odwołujemy się od razu do yy, obrazu wdowy w świątyni, która wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz, czyli w ogóle nic, bo nie można było za to prawie nic kupić takiego rozsądnego. Ale Jezus mówi, to ona wrzuciła najwięcej, bo dała ze swojego serca to, co miała na utrzymanie. A inni wrzucali bardzo dużo, ale było to bardzo nic, ponieważ y, tylko dawali z tego, co im zbywało, co im nie było potrzebne. Zatem y, Pan Bóg patrzy na nasze serce i ocenia nasze serce, nasze możliwości, intencje, wszystkie uwarunkowania. Zatem nie ma czegoś takiego jak, jak pozycja stracona, jak sytuacja bez wyjścia, że już nic się nie da zrobić, że, że to koniec. I pokazuje nam to setnik. Jezus widzi, że ten człowiek ma przewielką wiarę, wspaniałą, cudowną wiarę, chociaż start miał słaby, no bo nie był człowiekiem religijnym w sensie bycia w narodzie wybranym w Izraelu. Nie mógł liczyć w związku z tym na pouczenia prawa, na pouczenia pisma i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak, będąc szczery w sercu i prawy, co też mówi nam Ewangelia, że wybudował synagogę, że bardzo troszczył się nawet o sługę, chociaż nie musiał, bo to zwykły sługa, tam pff, kto by się przejmował, a jednak troszczył się niego tak bardzo, że, że zaprasza Jezusa, aby, aby ten go uzdrowił. Czyli to, ta liturgia słowa pokazuje nam, że dzisiaj, teraz każdy jest na bardzo dobrej pozycji, w bardzo dobrej sytuacji. I też druga rzecz, którą pokazuje nam ta liturgia słowa, to to, że Pan Bóg wysłuchuje prośby, ponieważ kiedy Salomon modli się, wybudowawszy świątynię, to odpowiedź na tę modlitwę mamy w Ewangelii. Bóg wysłuchał jego prośby i Ta modlitwa, wołanie człowieka cudzoziemca jest wysłuchana. To też dalej, gdybyśmy czytali dalej pierwsze czytanie w Piśmie Świętym, to odkryjemy, że Bóg rzeczywiście mówi: ja wysłucham twojej prośby. I Pan Bóg wysłuchuje, więc to nas zachęca do tego, żeby wołać, żeby się modlić. Ale, tak jak mówi święty Paweł w drugim czytaniu, żeby nie dać się zwodzić. Tymi zwodzicielami, tymi różnymi ludźmi, o których mówi, to nie muszą być jacyś ludzie jacyś z zewnątrz, ale to może być tak, że to mogę być tak, że ja sam, obcym dla siebie, obcy w sensie odciągający mnie samego od Chrystusa, dopuszczający myśli jakieś, pokusy, że Pan Bóg nie wysłuchuje, że nie kocha, z jakiej racji mi to daje. Te wszystkie rzeczy trzeba natychmiast wyrzucać, nigdy ich nie słuchać, pozbywać się ich jak najbardziej śmierdzących śmieci i, i przyjmować słowo Pana Jezusa ponad wszystko. To słowo stawiać sobie na pierwszym miejscu i widzieć, że Pan Bóg naprawdę nas prowadzi tak, jak chce, że błogosławi, nie tak jak, nie, nie po ludzku, bo Pan Bóg nie ma względu na osoby, w sensie ze względu na ich pozycję, władzę, szlachetne pochodzenie, ale każdemu błogosławi i patrzy na serce.